HydroErgia to wiodący producent turbin wodnych w Polsce. Nagrodzona technologia turbiny Francisa wyróżnia się innowacyjnym podejściem do projektowania poprzez zastosowanie nowoczesnych narzędzi grafiki trzy D, zaawansowanych metod numerycznych oraz uwzględnieniem indywidualnych parametrów lokalizacji. Każda turbina badana jest w wirtualnym laboratorium, dzięki czemu posiadamy stuprocentową pewność co do jej parametrów. Poprzez takie podejście do projektowania turbiny Francisa produkcji HydroErgia osiągają najwyższe sprawności dla danej lokalizacji, co powoduje wzrost produkcji zielonej energii nawet o trzydzieści procent i gwarantuje całkowicie bezobsługową pracę. Turbiny znajdują zastosowanie zarówno w klasycznych elektrowniach wodnych, jak i w układach odzysku energii z wód technologicznych, na przykład w oczyszczalniach ścieków. Technologia stosowana jest również podczas modernizacji turbin wodnych poprzez wymianę starego wirnika na nowo projektowany, co nie tylko pozwala na ponowną pracę zabytkowego urządzenia, ale również podnosi jego pierwotne parametry energetyczne.